Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Far Cry trzy. Ja musiałem oczywiście cały punkt kontrolny poprzedni <laughs> powtarzać od początku, więc całą akcję z radiooperatorami. Ale postaram się mniej więcej moje kroki powtórzyć, żeby były podobne. Pozbieramy sobie może trochę łupów, które się da. Spróbujemy to miejsce wyczyścić jak najmocniej, żeby później było mniej zbieractwa. Taki jest mój plan. A co z niego wyjdzie, to nie wiadomo. Czekajcie, tu jakieś łupy też są, być może na dole. W tamtym kierunku coś jest. A to zaraz. Pomału i po kolei. Tu u góry mamy jeszcze jedną skrzyneczkę. Wejdziemy sobie tędy. Naszym celem jest dostać się teraz do sterowni Meduzy. I dzisiaj oczywiście to uczynimy. Czekajcie, czy ja mogę tu wejść jeszcze jakoś? Tędy. Trzeba się uważnie rozglądać w tej grze. Dobra. Co dalej? O właśnie. Chciałem z tej tyrolki skorzystać, bo tutaj też są kolejne skarby na tym wraku. Przynajmniej jeden. Dokładnie. Dobrze, co mamy dalej? Tu są jakieś trzy. Mam w głębinach prawdopodobnie. Dobra, przypłyniemy się. Co jest trochę niebezpieczne, bo tutaj rekiny pływają. Więc wiecie. Ryzyk fizyk. Ale jak zrobimy to szybko, to powinno się udać. Oczywiście trzeba się wynurzyć. Tak. I wracamy po skarb numer trzy. Gdzieś tutaj. Albo w środku. Tak, już coś widzę. Tu się świeci. Posprzątane. Zobaczmy, co jeszcze nam zostało. Tu mamy coś, czyli... Kurde. Mówiłem, że rekiny będą nas atakować. Niestety nie jestem w stanie wejść na ten pokład. Kurczę no. Nie jest bezpiecznie. Spróbuję może tędy, po kamieniach jakoś. O. A tędy mogę wejść, patrzcie. Tego nawet nie wiedziałem. Dobra, przejdźmy się jakoś. O, tu jest skubańc. Hmm. Dobra, zostawię go, bo szkoda mi amunicji jednak. Mam nadzieję, że zdążę, zanim mnie zaatakuje po raz kolejny. Co? Dawaj, dawaj, Jason. Spadamy stąd.
I teraz pytanie, gdzie jest... Aha, tu jest skrzynka. No i w miarę okej już to wygląda. Czekajcie, co my tu jeszcze mamy. To na razie sobie zostawimy. A to chyba jest wszystko na statku. Tu u góry jeden. A ten? Ten jest tu na dole jednak. Dobrze. Bardzo ładnie. Teraz co? Tu jest kolejny. Na górze. Ten. Na dole. Wolę sobie tak pooznaczać je teraz, żeby później dwadzieścia razy nie schodzić i wchodzić. Skoro coś mogę od razu z jednego miejsca odhaczyć sobie. To jest tam. Dobrze. I teraz tak, tutaj. Kolejna skrzyneczka. My wyczyścimy trochę to miejsce i polecimy już e, normalnie z misją. Ale chcę skorzystać z tego, że tu tych łupów naprawdę jest dużo. Znaczy było dużo, bo nie zostało tego już aż tak wiele. Tam jest u góry jeden. A ten? Gdzie jest ten? Tam. Okej. Czy wszystko na pokładzie? W porządku. Pójdziemy może tędy. I teraz tak. Tu coś jest. Proszę. Coś dziwnie pusto jest w tym miejscu. Albo przeciwnicy się pojawią dopiero później, albo po prostu gdzieś się kręcą, gdzie ich nie widzę na ten moment. Więc też tak może być, ale chyba ta akcja dopiero nastąpi później. Bo to jest niemożliwe, żeby było tak pusto. Jest to po prostu nierealne. Dobra, tędy możemy się powspinać. Pewnie do skarbu to jest droga. Na samym szczycie. Sprawdzimy. No i co? A, tutaj pewnie. Da się w ogóle dostać? Nie, coś poklikałem pewnie. Właśnie, tu. Dobrze. A ten ostatni? Sobie go oznaczę. A, ten pewnie skarb na odcinku zebraliśmy. Yy, tylko teraz powtarzając punkt kontrolny. Po niego się nie wybrałem. Czekajcie, czekajcie. Tu gdzieś jest niby.
Dobra, już nie będę tego szukał. I tak mamy wyczyszczone miejsce bardzo ładnie, także może znajdziemy później, może nie. Wchodzimy. I co tu się teraz dzieje? Nowy samouczek. Na temat kamizelki, tak? Zmniejsza otrzymywane obrażenia. Niebieski pasek tutaj reprezentuje kamizelkę. No, fajnie. Trochę amunicji, apteczka. Także wszystkiego po troszku. I, i tu musimy coś zrobić.
Vaas is recording ransom videos at P C. He's ransoming them? I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money Daddy likes. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa. Morons. They're closest. I can see it right now.
Shit, they're coming for me.
No i właśnie.
I'm ready. It's now or never.
No to się zaczyna. Pozbądź się posiłków z plaży. E, chyba nie musimy robić tego po cichu, ale oczywiście na tym poziomie trudności wskazane by było. Trochę zachowywać się ciszej. Ustawienia poziomu trudności. Co wy chcecie? Mnie to w ogóle nie interesuje, bo ja gram zawsze na najwyższych, więc zmiana poziomu nie wchodzi w grę. Czekajcie. O właśnie, już płyną. Oznaczmy sobie ich, póki można. Dobra. E, jak się uda, to też wam zaprezentuję, jak wygląda zabójstwo z góry. Atak z przestworzy, czy coś takiego. Kurczę, oni chyba wiedzą, gdzie jestem już, także spróbujmy może z innej strony. Szczęście na minimapie widać, jak się poruszają. Czekajcie. Oni tu ewidentnie idą. Właśnie. Proszę bardzo, mamy dwóch. Nie były to headshoty, ale liczy się efekt. A ten jest pozytywny. No, ktoś tu idzie. Kurde, sporo ich tu. Naprawdę ich tu sporo. Nie wszystkich mam oznaczonych, to jest też nieciekawie. Gdzie ty biegniesz? Tutaj idziesz, tak? Bardzo ładnie. No, to jest fajna miejscówka, żeby się przyczaić. Tak. Jeszcze pod spodem jakiś typ. Uwaga. Da się go zesnajpować.
Ciężko powiedzieć. Z tej strony teraz idzie. Cwaniaczek. Uwaga. Ciekawe, czy da się eliminację mu zrobić. Albo spinaczka. I ten atak z przestworzy jakby wyszedł, to byłoby dobrze. No, za wysoko jesteśmy. Może tędy? Uwaga, uwaga, spokojnie. Kurczę, za dużo tu jest. Ale jazda. Okej. I tego ostatniego chciałbym jednak y, tym naszym atakiem nowym załatwić. <clears throat> Znaczy nowym. Umiejętnością, której wam po prostu nie prezentowałem jeszcze w tej grze. A sam jestem ciekawy, bo nie pamiętam, jak to wygląda. Tylko gdzieś na dół zbiegł. Gdzieś dużo niżej. Ciekawe, czy to ostatni jest. No, kolesia ewidentnie pokręciło. Dobra, wbiega do góry. Uwaga. No, może się uda. Zobaczcie, się pogubił. Dobra. To sobie daruję. Chociaż. Może eliminację mu zrobić? O, uwaga. Ostrożnie. A. Nie ma co.
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message about...
Jason, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to Amanaki village. We need your help.
O! To była cała misja? Serio? Poważnie? Wydawało mi się, że trochę więcej będzie tej akcji. Znaczy kojarzyłem trochę inne momenty jeszcze, ale to pewnie inna misja będzie. Nie, tysiąc expa. Zdrowia. Proszę bardzo, poziom zdrowia jest oznaczony żółtymi paskami. Przytrzymaj kół, żeby się leczyć i tak dalej, więc yy, przywracanie zdrowia. Utrata części segmentu paska zdrowia. Segment będzie się regenerować powoli. Utrata całego segmentu paska zdrowia. Segment nie będzie się regenerował. Trzeba użyć wtedy e, lekarstw. Nowa receptura. O! Percepcja. Co to jest? Walka. Ulepszona percepcja. Możesz lokalizować wrogów dzięki ich zapachowi. Ładunki wybuchowe są widoczne dzięki oparom chemicznym, które wydzielają. Czas trwania pięćdziesiąt sekund. No dobra. Przypiszemy go sobie pod siódemkę w takim razie. Ulepszona percepcja. Muszę pamiętać o tym.
Coś jeszcze dostajemy? Nic. No dobra, udało się misję skończyć. Kurczę, gdybym wiedział, że ona jest e, tak krótka w miarę, to zrobiłbym to w poprzednim odcinku. Dobrze. Na razie mamy to, co mamy. Może znajdę ten łup. Tam jest u góry. O, nawet skrzynka się świeci. Dobrze, już teraz widzę. Wcześniej tego nie dostrzegłem. Ale już sobie nadrobimy. I mamy się udać do Amanaki. Do wioski. Zobaczmy zresztą. Tutaj. No może rozpoczniemy tę misję dzisiaj. Czemu by nie? Dobra, co nam tu jeszcze zostało? Ten łup sobie zostawimy, bo i tak kiedyś będziemy szli w tym kierunku. To może właśnie tędy pójdziemy. A na razie te dwa łupy jeszcze wezmę. I damy się do wioski. Żeby zobaczyć, co się nam odblokowało, jeżeli chodzi o misję. Także trochę fabułę będziemy ciągnąć do przodu. Dobra, na razie leczyć się nie będziemy. Pasek się zregeneruje do końca sam, bo jest yy, nie w pełni uszkodzony, że tak to nazwę. Oczywiście lokacja bardzo ładna. Mnóstwo takich miejsc na wyspie mamy urokliwych. Tutaj nasi zabezpieczyli teren. No i tyle. Na razie nie było tak źle, wam powiem. Trzymamy się. Misja wyszła sprawnie. Jestem zadowolony. Dobra, weźmy sobie ten łup. Jeszcze raz, bo już mówię. Zdobywałem go w poprzednim odcinku, no ale zapomniałem o nim. I tu był jeszcze jeden. Tylko gdzie dokładnie? Tam za skałą. Dobrze. Bez problemu. Nie jest ukryty. Gotowe. No to co? Idziemy w takim razie do naszej wioski. I do kryjówki może też się udamy. Sprzedamy szmelc. Proszę bardzo. Trochę tego się uzbierało. trzysta pięćdziesiąt trzy dolary. Dobra, co ja bym może chciał zrobić? Hmm, P M K. W życiu. No, dobrze, prezentowałem wam ten celownik z czerwoną kropką. Kupimy sobie kolimatorowy. Tak, dla odmiany. No. Więc teraz sobie z takim pobiegamy. Co tam jeszcze można zrobić ciekawego? Czekajcie. Strzelby raczej nie mogę ulepszyć. Karabin snajperski. M siedemset. To mamy. To mamy. Dobra, pokażę wam jeszcze podświetloną lunetę w takim razie. Przyłącz.
A co, nie jest przyłączona? No, jest. No sobie sprawdzimy, jak to wygląda, czy faktycznie nam się to aktywowało. A, tu przecież nie mogę... A, jednak mogę. A nie. <laughs> W wiosce nie można broni używać. Dobra, ja to sprawdzę poza materiałem. Czy faktycznie jest to ta luneta, czy będę musiał ją dostosować jeszcze później.
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called P C. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
I'll do it.
Ah, I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Okay.
Good luck.
Zabawa w psucie. Oczywiście tą misją zajmiemy się w odcinku następnym. siedemset sześćdziesiąt metrów. I to jest tutaj. Czyli w miejscu, w którym nas jeszcze nie było. No to zanim tę misję będziemy robić, to chyba, że będę musiał teraz. To trudno. Ale jeżeli nie będę musiał, to oczywiście maszt radiowy, żeby odsłonić mapę. Zobaczymy, które posterunki się znajdują w okolicy. Prawdopodobnie te dwa. Ten na pewno. No i będziemy robić wszystkie zadania poboczne. Wykonamy próbę rakiet i kupę innych rzeczy, łącznie ze zbieractwem. A dopiero potem oczywiście ruszymy na misję główną. Jak mówię, o ile nie będę musiał robić tego w tym momencie. Bo nie wiem. Eee, dobrze, jeszcze chciałem co? W sumie? Chyba nic. Chciałem tylko sprawdzić sobie tą snajperkę. A tu nadal nie mogę wyciągać oczywiście. Trzeba wyjść z wioski. A teraz? Nadal nie mogę. Interesujące. O, dopiero. No nie. To nie jest to. Czyli dobra, ja się zastanowię, jak to przyłączyć sobie, ten, którą kupiłem. Czyli podświetloną. No i ruszymy, tak jak powiedziałem, na teren, na którym nas jeszcze nie było, bo tu już wszystko to, co chcieliśmy, to mamy zrobione. Ten relikt, przypominam, jest na razie niedostępny. Skrzynki to nie jest nic takiego wymaganego, więc mogą sobie tak być, jak są.
Ach, dobra, jeszcze jedna rzecz. Udamy się tu i skorzystamy z lotni. O. Chodzi mi o wpis przede wszystkim i mam nadzieję, że się nie zabiję podczas sterowania lotnią. Więc to tak na zakończenie. Proszę bardzo, lotnia. Wpis jest. I zobaczmy jeszcze na podręcznik. dwadzieścia procent już mamy. I zostały nam tylko dwa pojazdy do użycia, a tymczasem może się przelecimy. O, sterowanie lotnią. W, A, S I D. Myszką się rozglądamy, szybu nisko i prosto, by lądować. Przytrzymam E, aby wyskoczyć. Zachowaj ostrożność. No, to możemy sobie tak troszkę wyspę pozwiedzać jeszcze. Się rozejrzeć z wysokości ptaka. Tam jest ten maszt radiowy, który przejęliśmy. Będę starał się wylądować w wodzie, wtedy na pewno nie zginę. Ciekawe, czy było osiągnięcie w ogóle za ten, za przelecenie na lotni jakąś tam konkretną odległość. Bym musiał to sprawdzić. Może było coś takiego? W sumie nie wiem. Ale fajna rzecz. No i tyle w sumie. Tak to wygląda. Zostały nam jeszcze dwa pojazdy, których trzeba oczywiście użyć w trakcie gry, żeby mieć sto procent ich w zapiskach. I tym chyba wspaniałym widokiem się z wami pożegnam, jak gdzieś wyląduję. No i mówię, w kolejnym odcinku bierzemy się za zadania poboczne, bo już widzę, że będę mógł je zrobić, skoro mogłem udać się do kryjówki doktora Earnhardta i użyć sobie lotni, żeby latać. To z tamtą misją główną mogę na spokojnie poczekać. Pa, pa!